Nie wyjdzie.
Dobrze.
Darinka, wysłałam ci.
Dobrze, dzięki.
Kurwa, co do mnie strzela?
No perłę.
U góry jest jeszcze tapiak.
Koksa zjadł.
Plan na opale?
Wyskoczy, dostał strzała akurat.
Kurwa, wyjdzie.
Nie, no nie powiedziałbym, że wyjdzie.
Wyjdzie.
Nie wyjdzie, jestem mistrzem.
Okej,
Leko nie umie
Gdzie się bijecie?
Maciaszek Malaga,
To tu altuje.
Plecy miałem, plecy miałem.
Nie, Krynicki, proszę cię.
Wyjdzie, wyjdzie.
Malaga.
Krynicki, ty kurde. Toshiba się spaliła.
Wyjdzie.
Malaga, no.
Wywaliła go z serwera. Ale nie padł. Nie padł, nie?
Wyjdzie.
Palił się, ale no nie wiem.
Wyjdzie.
Chyba...
Nie ma H P, kurwa.
<laughs> Ale będzie content na odcinek.
Wyjdzie. Kurwa, wyjdzie.
Nie wyjdzie, nie może wyjść.
Ja.
Nie ma fajerki, nie ma
Wyjdzie, kurwa.
O, zabójstwo!
fajerki.
Pokczam!